Hejka, witajcie w naszym najnowszym odcineczku. Będziemy wybierać jakby kolory w grze, czyli piosenki. Wy też w komentarzach możecie napisać, jak wolicie i jak wybraliście. Teraz będziemy walczyć, mam nadzieję, że wygramy. Kibicujcie mi. Teraz, dobra, walczymy, walczymy, walczymy. Walczymy. Dajemy, dajemy. Ja, jest z nami Nati. Czemu ja biję? Dobra, dobra, dobra. Będę tu często pisać.
Back to you.
Nie,
Never thought I'd
Teraz będziemy czekać na kolejną rundkę. Ciekawe, jakie będą kolejne piosenki. Może jakieś fajne? Mam nadzieję.
Just stop your crying, it's a sign of the times.
Monsters running wild inside of me. I'm faded.
Nie, Najlepsza piosenka świata. Bo nie najlepsza, ale lubię. Ciekawe, czy wygramy. Mam nadzieję. Oczywiście.
Monsters running wild inside of me.
O, wygraliśmy nawet nawet nie
I'm faded.
Dobra, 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 dobra. Czekamy, czekamy. Kocham was.
You know I'm just a flight away.
Dobra.
If you want it, you could take a private plane.
O, nie wiem.
I will want myself, life is a movie. I put you through hell.
Jest super. Polecam. Dobra, dobra. No fajnie. Pewnie będzie tak, że wygramy, bo z tego co pamiętam, to zazwyczaj wygrywam, bo wybieram fajne piosenki. Biję, bić go, bić go, yeah, jest.
I will want myself, life is a movie. I put you through hell.
Czekamy na rundkę. Stoimy sobie tutaj. Nie właźcie mi na głowę. Dobra, ja wam powłażę.
My bad habits lead to white eyes staring into space, and I know I lose control. Tonight the music seems so loud.
Kocham ją. Ja chcę wygrać, ja chcę wygrać, ja chcę wygrać.
Dobra, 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 dobra. Wygramy, wygramy. O, Nati za nami jest, bo widzę jej mieczek. Dobra, bijemy się, bijemy się, bijemy się, bijemy się. Ma na luzie.
My bad habits lead to white eyes staring into space, and I know I lose control.
Super. Wygraliśmy. Czekamy na rundkę, czekamy, czekamy, czekamy. Dobra, jesteśmy przy słuchawkach. Teraz posłuchamy piosenek.
Then only for a minute I want to change my mind.
You gave me a chance, I would take it. It's a shot in the dark.
<laughs> Dobra, chcę wygrać, bo mamy ten. Mam nadzieję, że mamy przewagę. Nati też pewnie wybierze. Red. No, wybiera. A tak w ogóle jestem w skinie Slay Unicorn. Kocham was. Pieski też kocham. Dobra. Walczymy! Musimy wygrać. Oh yeah. Już kogoś zabiłam. Jednym ciosem. Zaraz mnie zabiją, tak coś czuję. O! Jezus.
Then only for a minute I want to change my mind.
Jeja, jeja, ja. Czekamy, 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 czekamy. Sklepik, co to jest? Nie, nic, nic, nic nowego. Nudno.
Surrounded by your embrace, baby, I can see your halo.
Red, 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 red.
Nothing I can do. I'm stuck with you, stuck with you.
Dobra, dobra, dobra. Chcę wygrać, chcę wygrać, chcę wygrać. Tam nie wiem nawet jaka jest piosenka. Ja chcę wygrać, wygrać, wygrać. Mam nadzieję, że właśnie wygramy, bo ja to jakby uwielbiam wygrywać i to jest moja ulubiona gra po Brookhaven. <laughs> Gram tu, znam tu prawie wszystkie piosenki XD.
Surrounded by your embrace, baby, I can see your halo.
O, wygraliśmy. Ale super. Czekamy na rundkę, czekamy, czekamy, czekamy. No, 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 la, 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 la. Ciekawe, jakie teraz będą piosenki. Pewnie coś fajnego.
Put your hand in mine. You know that I want to be with you all the
Nie wiem.
Now you tryna pull up to my crib, I think you really gotta go.
Wybiorę blue, bo jest ładny kolor. Ładny kolor!
Dobra, ja chcę wygrać. Mam nadzieję, że serio wygramy, ale ja tu na razie stoję i piszę do
Now you tryna pull up to my crib, I think you really got it.
Super! Dobra, rozpoczynamy kolejną gierkę. Już dużo mamy tych gierek. Jak chcecie ze mną zagrać, to followujcie. Mogę dodać. Dobra, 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 dobra.
Find a way to let me down slowly. A little sympathy, I hope you can show me.
Heaven. Nie wiem, Blue biorę. Dobra. Ja chcę wygrać. Lubię Blue. Ja chcę wygrać, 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 wygrać. Mam nadzieję, że wygramy, ale nie wiem. Nie, proszę, nie zabijajcie mnie, nie zabijajcie mnie, please. O nie. Zabili mnie. Dobra, to sobie poczekamy, to aż rundka się skończy. Może zrobimy
Find a way to let me down slowly. A little sympathy, I hope you can show me.
serię z rodzinką, jak chcecie. O, biorę sobie kaskę. O, piosenki. Będziemy słuchać piosenek.
Middle of the night,
Red albo nie wiem.
I would love just to be stuck to your side, not with anybody.